Dziedzictwo to jest bardzo ciekawe i trudne pojęcie. Jesteśmy przyzwyczajeni do tego, żeby mówić o zabytkach. Tymczasem dziedzictwo to jest znacznie więcej. Dziedzictwo to jest, w takim dużym uproszczeniu, to jest to wszystko z przeszłości, miejsca i zjawiska, które wzbudzają nasze emocje. To jest to, co jest żywe tu i teraz, a pochodzi z przeszłości. Dlaczego to jest ważne? No bo bez ochrony dziedzictwa i opieki nad nim ci, którzy przyjdą po nas, będą mieli mniej.
Naszym celem jest to, aby wolontariusze po pierwsze wynieśli stąd dobre wspomnienia. Poznali bardzo ciekawy, w większości z nich nieznany wcześniej obiekt. Chcielibyśmy również, aby to wszystko, czego się tutaj nauczą, co poznają, czyli tę wiedzę i te kompetencje, nie tylko zostały stąd zabrane, ale również, żeby zostały w jakiś sposób wykorzystane w miejscu, z którego do nas przyjechali. Obecność wolontariuszy przekłada się na wiele plusów. Po pierwsze, działania konkretne na tym obiekcie, czyli jakieś drobne prace oraz działania wiążące się z upowszechnianiem, poznawaniem lokalnego dziedzictwa, czyli te tak zwane ścieżki dziedzictwa. W ubiegłym roku wytyczyliśmy pierwszą z nich, ścieżkę śladami dawnego górnictwa srebra i złota. Tegoroczny obóz to nieco krótsza ścieżka do warowni czternastowiecznej, tak zwanego zamczyska.
Wolontariat w parowozowni czy ogólnie w zabytkach y, tych postindustrialnych, no to jest pewna forma przygody.
To możliwość pożytecznego spędzenia wolnego czasu w niebanalnym otoczeniu starej parowozowni, no i zgromadzonej w niej zabytkowych obiektów. To jest dosyć, niety, dosyć nietypowe, wymagające pewnych kwalifikacji oczywiście technicznych. Dla tych ludzi, którzy tutaj docierają, jest możliwość zdobycia pewnych umiejętności, których nie gwarantuje w tej chwili nawet polskie szkolnictwo techniczne. Bo tutaj przychodzą na przykład ludzie z techników kolejowych, którzy po prostu z wieloma narzędziami dopiero mają możliwość jakby w praktyce poznać urządzenia, o których się, o których się uczą. Gdyby nie było tutaj wolontariuszy, to praktycznie tego obiektu by nie było.
Jednym z celów organizacji tego obozu, z celów tych wędrówek wolontariuszy tutaj po wsiach Beskidu Żywieckiego, chcę, aby było to, by wszystkie te osoby biorące udział w projekcie poznały to bogactwo, które ich otacza, uświadomiły sobie, że żyją w pięknej kulturze, którą codziennie wokół siebie mają. Bardzo zachęcam, by wszyscy zainteresowali się tematem bycia wolontariuszem podczas takich obozów dotyczących archiwizacji tego, co ich otacza, ponieważ tak naprawdę nie poznajemy takich rzeczy jak muzyka, gwara. Poznajemy w tym wszystkim przede wszystkim siebie. Tak naprawdę jest to mile spędzony czas wśród osób, które mają podobne zainteresowania, które również chcą, by ta kultura zachowała się w Polsce, zachowała się w malutkich miejscowościach, w których żyjemy, w których jesteśmy.
Pomysł na organizację obozów dla wolontariuszy wziął się z tego, że poczułam potrzebę po prostu zarażenia innych swoją pasją. A jeżeli chodzi o cel obozów, to te, które służą katalogowaniu detalu, mają dwa cele.
Po pierwsze przekazujemy całą dokumentację do Miejskiego Konserwatora Zabytków. Jest to oczywiście bardzo ważne, żeby dysponował on możliwie świeżą dokumentacją fotograficzną. Jednak dla mnie najważniejsze jest to, że ludzie mają okazję spędzić prawie cztery dni na poznawaniu, fotografowaniu, opisywaniu detali i po prostu zainteresować się tematem, poznać go lepiej. Gdy jesteśmy w stanie poznać różne detale, dostrzec je, zrozumieć historie, które są za nimi, a codzienna wędrówka przez miasto jest po prostu dużo ciekawsza. Uważam, że wolontariat jest bardzo fajny, ponieważ większość rzeczy w życiu robimy za pieniądze, a okazuje się, że te, których za pieniądze nie robimy, najbardziej nas nakręcają. Każdemu życzę takiego wolontariackiego nakręcenia.
Wolontariat przede wszystkim daje mi dużą y, satysfakcję.
Jest fantastyczną sprawą.
Mogę przyjechać tutaj, zanurzyć się po łokcie w robocie.
Daje mi naprawdę mnóstwo radości.
Mogę coś wykonać dla społeczeństwa.
Jest to niesamowita przygoda.
To jest coś, co mnie w jakiś sposób interesuje, bawi.
Mój zakres wiedzy się zwiększa.
No i spodobało mi się.
To jest coś naprawdę, czemu warto poświęcić swój czas.
Czasem warto dać coś od siebie, przyjechać, zrobić coś, pomóc w czymś.
W tej chwili czuję dumę z tego, że robię coś dobrego.